Hej, tutaj Dodo Dan. Dzisiaj e, przedstawiam Wam mój, e, mój speed drawing e, Alastora z Hazbin Hotel autorstwa e, Vivziepop. Em, Zainteresował mnie Hazbin Hotel, ponieważ od dawna oglądam Vivziepop. Mają oni bardzo ciekawe animacje i jak się ogląda ich już od dłuższego czasu, to widać tak naprawdę niesamowity progres i bardzo mi się podoba, że tak wypuszczają tak naprawdę e, dwie swoje kreskówki, bo jest jeszcze Helluva Boss. Ale ja dzisiaj się skupię na Hazbin Hotel. Hazbin Hotel jest moim zdaniem ciekawą animacją. Prostą, e, na tyle prostą, że e, jakby nie jest jakaś bardzo skomplikowana. Chociaż wiadomo, e, nie chodzi mi, że rysunek krótko zajmuje, tylko że taka... Nie jest taka jakaś skomplikowana, mam wrażenie na początku. Chodzi mi o fabułę przede wszystkim, że mamy hotel, wiadomo, spoilery trochę, można powiedzieć. Mamy hotel, mamy Charlie, córkę samego szatana, Lucyfera, gdzie ona postanawia zbawić grzeszników. Pomysł dość abstrakcyjny, gdzie nikt w niego nie wierzy i można powiedzieć, że na tym wszystkim zabawić chce się Alastor. On wydaje się naprawdę bardzo, moim zdaniem, ciekawą postacią. Najbardziej tajemniczą tak naprawdę, bo nikt nie zna jego intencji, dlaczego to robi. Chociaż sam powiedział w pierwszym odcinku, w pilocie, że on to robi z nudów tak naprawdę. I możliwe, że to jest jego motywacja do wszystkiego, że wszyscy doszukują się tego głębszego sensu, a jemu się po prostu nudziło i robi to dla jaj. To też bym nie zdziwiła, jakby był taki plot twist. Ale sama w ogóle odkupienie duszy grzeszników wydaje się ciekawym pomysłem na fabułę. Wątpię, żeby mm, było na to inaczej, żeby twórcy Hazbin Hotel zrobili jakąś, nie wiem, trzydzieści czterdzieści odcinków tego. Ja obstawiam, że pewnie zamkną się w dziesięciu, maks dwunastu. Raz, że zajmuje e, zrobienie takiego odcinka. Oni zrobili tak naprawdę pełnoprawny odcinek kreskówki. E, amatorskiej, bo amatorskiej, ale zrobili. I to jest naprawdę genialne. E, ja podziwiam tych ludzi, bo moim zdaniem e, same postacie, ruchy tych postaci, e, dubbing wyszedł naprawdę genialnie. Ale wątpię, żeby to było coś dłuższego niż dwanaście odcinków. Z tego powodu, że właśnie no, spędziliby wtedy nad więcej niż Te dwanaście odcinków podejrzewam, że byłoby za dużo pracy i na razie mamy pilota tylko, który wyszedł w październiku, a mamy grudzień. I na razie nie pojawia się jakby nic o pierwszym odcinku. No i tak naprawdę trudno stwierdzić, kiedy wyjdzie. Może po pół roku wyjdzie tak naprawdę pierwszy odcinek i co pół roku będą wypuszczać. Tak myślę, że pewnie zamkną się w dwunastu odcinkach max. Do piętnastu może, ale trochę wątpię. Może jakieś specjalne odcinki, ale mm, wątpię, żeby zapowiadała się tego długa kreskówka, jeśli będą robili półgodzinne. Ale myślę, że to by starczyło w zupełności. E, najbardziej moim zdaniem ciekawą postacią jest Alastor, który no wydaje się tak naprawdę najbardziej tajemniczy, bo o nim, e, o wszystkich wiemy tak naprawdę niewiele. Z tego powodu, że tak naprawdę poznaliśmy ich najwięcej tak naprawdę chyba wiemy o Charlie, który jest tak naprawdę pierwszym demonem, który e, urodził się w piekle. Bo reszta to grzesznicy, wiadomo, a grzesznicy nie mogą mieć dzieci. I ona sama sobie jest niezwykłą postacią, bo jak to możliwe, że ona w ogóle się narodziła. I też mnie ciekawi, jakie będą wątki powiązane z Charlie. Bo tam Angel Dust, Veggie, to tam... Um, nie wątpię, żeby mieli jakąś tam bardzo skomplikowaną przeszłość. Będą pewnie jakieś wątki doprowadzające ich do tego momentu, w którym jesteśmy teraz, że dołączyli jakoś do Charlie i pomagają. Najbardziej chyba interesujący tak naprawdę chyba zapowiada będzie wątek Alastora. Bo jak się e, przygląda różne Instagramy, różne e, nawet YouTube, to dużo się tak naprawdę, mam wrażenie, ludzie bardzo dużo tworzą, e, mam wrażenie, rysunków, konceptów Alastora i jego przyszłości. Tytułem, że e, tam wiem, że on bodajże chyba był mordercą za życie i go postrzelono, jeśli się nie mylę. Mm, I e, oni dają chyba koncepcję, tam patrz, pamiętam, że trafiłam na taki koncept, gdzie on spotkał ze swojego życia e, ludzkie wcielenie Charlie. I że dlatego jej pomaga. Bo ona mu przypomina to luz- tą kobietę za jego życia. Ale wiemy, że Charlie, Charlie może nawet nie mieć duszy tak naprawdę. W zależności, no teoretycznie tu można pogdybać o samej Charlie, że ona się urodziła w piekle, może nie mieć duszy, ale no skąd wiemy, czy anioły jej nie mają, bo w końcu Lucyfer to upadły anioł. Więc Charlie może mieć duszę. Albo jest tak naprawdę pierwszym zrodzonym demonem.
córką Lilith, więc może nigdy nie trafić do nieba. Pamiętam, że trafiłam na taki bardzo smutny komiks, gdzie ostatnią duszą odchodzącą z piekła był Alastor, że on od początku yy, i on nie potrafił się pożegnać z Charlie, bo Charlie po prostu została sama w tym piekle. Komiks normalnie wyciskacz łez, genialny. Krótki, ale genialny. Um, I ciekawi mnie, jak rozwiną, czy pokażą, na pewno będą pokazane głębsze relacje Alastora i Charlie, bo tak naprawdę ta relacja też tak naprawdę wydaje się ciekawa, jeśli chodzi o samo zbawienie. Czy w ogóle uda się zbawić Alastora, czy kiedyś zmieni zdanie, czy dowiemy się więcej o jego przyszłości. No, same pytania się tam naprawdę nasuwają i wiele teorii powstało, jest to tylko pilot. Mam nadzieję, że pojawią się niedługo kolejne odcinki Hazbin Hotel, ale wcześniej niż za pół roku wątpię, żebyśmy się tego spodziewali. Jak mówiłam, to jest amatorska e, animacja. I no wiadomo, to jest bodajże, z tego co pamiętam, chyba animacja poklatkowa, nie wektorowa. Jak się oglądał te speed drawingi, te różne jak tworzyli animacje, bo jest na Vivziepop, na ich, Vivziepop, na ich stronie bodajże są scen, nagrania z tworzenia scen jakichś pojedynczych. Z tego co pamiętam, to jest animacja poklatkowa. Co też jest tak naprawdę osiągnięciem, bo stworzyć trzydzieści minut animacji jest genialne w animacji poklatkowej. Ja naprawdę ich podziwiam, że wkładają w to serce, bo to po prostu widać. Podoba mi się tak naprawdę pozytywna energia, jaką rozsiewa wokół siebie Charlie. Veggie jako taki głos rozsądku. Angel Dust może jako pierwszy nawrócony grzesznik. Alastor, który tak naprawdę nic o nim nie wiemy, oprócz tego, że dokonał masowego mordu w piekle. I jak to się potoczy, to jest pełna dowolność. Mam nadzieję, że Vivziepop nie, nie ugnie się tak naprawdę pod presją widzów i oczekiwań. Jak to czasami jest, że oczekuje się bardzo wiele, autorzy, artyści są przytłoczeni i za szybko wypuszczają swoje dzieła, na, dają swoje dzieła pod ocenę publiczności za szybko. Już takie niedokończone, bo chcą po prostu już to szybko dać i ludzi ucieszyć. Wolę, żeby, nawet jeśli za rok miałby się ukazać pierwszy odcinek, wolę, żeby nad nim pracowali i go dopieścili, niż jeżeli mielibyśmy dostać coś niedokończonego. I myślę, że to wszystko. Ja życzę Vivziepop e, powodzenia swojemu kanałowi ich. I mam nadzieję, że miło Wam się oglądało mojego Alastora, że Wam też się podoba w moim wydaniu. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!